Witamy bardzo serdecznie rodziców naszych tutaj
Wspaniałych aktorów.
aktorów, uczestników naszych zajęć, z którymi przez 3 tygodnie tutaj właśnie bardzo walczyliśmy dzielnie, tak.
Dzielnie walczyliśmy.
I tutaj takim naszym dzisiejszym finałem będzie jak najbardziej osadzona w tematyce opowieść, dla każdego jak najbardziej znana opowieść o złym księciu Popielu, o dobrym Piaście i
Dobrych myszkach, które oczywiście, jak Państwo za chwilkę się przekonają, co zrobią z naszym popielem.
spektakl przygotowywaliśmy dokładnie tydzień, ale mam nadzieję, że jak na tak krótki czas wyszedł bardzo, bardzo, bardzo zacnie, mówiąc się wyraźnie.
Co za chwilkę Państwo zobaczą. Zobaczą Państwo wspaniałą, niepowtarzalną grupę, przygotowaną w bardzo szybkim, ekspresowym tempie. Aktorzy już się troszeczkę tutaj tremują, więc proszę o ciszę. No i cóż, życzę Państwu miłego oglądania. Zapraszam.
Hen przed wiekami przeddawnymi szumiały puszcze w polskiej ziemi. W tych puszczach wielkich, pięknych, dzikich żyły niedźwiedzie, łosie, żliki. Wśród lasów białe świecą wioski, gdzie kmiecie orzą łan ojcowski. Stoi tam sławny gród Kruszwica, jezioro Gopło wzrok zachwyca. W Kruszwicy włada przez lat wiele książę, co zowią go Popiele. Ma Popiel bogactw bród, pije co dzień złoty miód, ma zbrojnych sług orszaki, myśliwskie psy i rumaki, bursztynu pełne komory, skór drogich i srebra wory. I żonę obcego rodu, piękną jak zorza zachodu, a gdy do jadła zasiada, pląsa wesołków gromada, na dudach, piszczałkach, gęślikach przygrywa księciu muzyka. Lecz sroga w Popielu dusza, poddanych los go nie wzrusza, a żona jego niemieckich krajów córa dumna jest i ponura. Suknie swe srebrem haftuje i zioła dziwne gotuje, i skarby w komorze liczy, i na służebne swe krzyczy. Zachodzi nad Gopłem słońce w złotej krasie, pasterz ponad brzegiem białe owce pasie, na gęślach im przygrywa, bogów ojczystych wzywa. Wtem z boru biada, biada, słuch księcia orszak wypada. Owce biednemu porwali, na księcia dwór ujechali.
Idzie bartnik od barci w lesie, miód wonny do domu niesie. Zaniósł go do komory, piękne w tym roku zbiory. Od ściany aż do ściany pełniutkie miodu dzbany. Ten z drogi biada, biada, orszak sług księcia wypada. Na wozy dobro ładują, bartnika nie żałują. Syna mu wzięli w niewolę, na księcia dwór na złą dolę. Polował myśliwy w borze, ma skóry zwierza w komorze. Ma kuny, gronostaje, futra bobrowe, niedźwiedzie. W dalekie sprzedaje kraje. Wtem orszak książęcy jedzie. Pobili myśliwego cnego, zabrali dobytek jego. Dom podpalili ubogi, tak kazał Popiel srogi. Płaczą ludziska. Biada, biada, Popiel porywa nam stada, Popiel zabiera nam dzieci i pali chaty kmieci. Choć wolni my od wieka, za nic ma cześć człowieka. Od sioła hen do sioła wieść płynie niewesoła. Wędrowni szepczą gęślarze, że los go srogo ukarze. Szepczą i chodzą po kraju, o księciu pieśni śpiewają. A lud pod świętymi dębami modli się porankami, gdzie postać Boga z kamienia czczona przez pokolenia. Miód leje na ołtarze i mleko jak zwyczaj każe. Od ręki Popiela srogiej ratujcie dobre bogi i słońce czci pokłonem na wschodnią patrzą stronę. Swarożycu Boże Słońca, Tyś nasz Ojciec i obrońca. Swarożycu ognia Boże, Twoja siła wszystko może. Ma Popiel 20 stryjów. Każdy z nich zacnie żyje, każdy Popiela przeklina, chociaż to jedna rodzina. Więc szepczą ludzie wszędzie, jeden stryjów na tron niechaj siędzie, wypędźmy Popiela złego, zróbmy księciem stryja jego. Słyszy to Popiel na grodzie i targa włosy w brodzie. Trza z stryjami udać zgodę, trza na ucztę prosić stryje. Napoję ich moim miodem, żaden uczty nie przeżyje. Poszła księżna nocą w ciemny las, zamoczyła w rosie srebrny pas. Z nią jej pomocnice, dziewki służebnice. Zbierała burzliwą porą jadowitych ziół siedmioro. Warzyła je w komorze noc całą, skończyła, kiedy dniało.
Wysłał Popiel posły po kraju, na rogach dużych grają, jadą do dworów stryjowych, wysokich modrzewiowych. Pokłon wam zacni stryjowie, pokłon wam cześć i zdrowie. Książę Popiel zachorzał, rzadko dziś wstaje z łoża, więc chcę w onej chorobie mieć was oto przy sobie, by wieczną zawrzeć zgodę z ludem i ze swym rodem. Na dwór was prosi szczerze, na miód i na wieczerzę. Stryjowie się radują i w drogę się gotują. Przez leśne okolice jadą na gród Kruszwice. Stanął książę na cisowym progu. Witam was imieniem bogów. Wyszła księżna jak róża nadobna, wita z gości każdego z osobna. Prosimy stryjów szczerze na miód i na wieczerzę. Hej, była uczta nad ucztami, piwa i miodu stoją dzbany. Na ławach skóry lśnią niedźwiedzie, by miękko było gościom siedzieć. Pląsają śliczne w krąg dziewczęta, przybrane w wstęgi jak od święta. Każda paciorki ma z bursztynu i świeży wianek z rozmarynu. Za nimi chłopcy w skórach wilków skaczą i gonią się po kilku. Każdy koziołki żwawo fika, a tu piszczałek gra muzyka. Do wtóru dudą śpiewak śpiewa, zaś książę miodu wciąż dolewa. I mówi słodko, za me zdrowie, jedzcie i pijcie cni stryjowie. Powstała z ławy księżna pani. Mam ja tu trunek nad trunkami. Samam z ziołami go warzyła, abym was dzisiaj ugościła. Miód ten jak słońce taki złoty, doda wam zdrowia i ochoty. Wypili stryje księżnej miód, lecz się nie śmieją jako wprzód. Wypili po pucharze, pobladły wszystkim twarze. Nie będziem pili dalej, ten trunek piersi pali, w tym trunku ja, to zdrada. I pierwszy już upada, upadli po nim drudzy. Wynoszą martwych słudzy. A Popiel śmieje się pijany, śmieje się księżna pani. Gdzie dziś są takie siły, By tron nasz obaliły. Leci krwawa wieść po kraju, kmiecie kmieciąc ją szeptają, lasem, rzeką płynie straszna wieść o strasznym czynie. Nieszczęście, ach nieszczęście, nie chcemy księcia zbrodniarza, co święte prawo znieważa. Pomóżcie, dobre bogi, niech zginie Popiel srogi. I pod świętymi dębami lud modli się porankami i mleko, jak zwyczaj każe, leje na Bogów ołtarze. A siwy gęślarz siada i pieśni śpiewa stare. Biada ci, książę, biada. A Popiel cieszy się i raduje, wesoło z żoną ucztuje. Wtem na dwór słudzy biegną, a trwoga w oczach każdego. A każdy z lęku dyszy. Myszy! Myszy! Myszy, gromada cała biegnie na księcia pałac. Zerwał się Popiel z trwogą, na pomoc ratujcie sługi, lecz już nie było nikogo, jak dwór szeroki i długi. Ucieka Popiel i żona, ucieka za nim strwożona. Jest wieża na jeziorze, ona ocalić nas może. Skaczą szybko do łodzi. Co za plusk słychać w ciszy, to za nimi po wodzie płyną myszy. Próżno Popiel z krzykiem bieży na sam szczyt wysokiej wieży. Zjadły myszy księcia złego i zagryzły żonę jego. I poszła wieść lasami, rzeką i dolinami, po całym polan kraju już wszyscy prawdę znają i krzyczą pełni wesela. Nie ma już złego Popiela! Nowego księcia wybierać będziemy teraz. Biegły dziewczęta z chaty, rumiane niby kwiaty, miały sznury z bursztynów i wianki z rozmarynów. Białe ręce klaskały i kołem tańcowały. Nie ma już księcia złego, ni srogiej żony jego. Bo do Kruszwicy teraz szli męże księcia wybierać. Do kruszwickiego grodu waliła moc narodu. I wybrali Piasta księciem, co praw ludu strzegł był święcie, choć już wieków przeszło sporo od tych zdarzeń, drodzy moi, dotąd Gopło lśni jezioro i Kruszwica stara stoi. Na jeziorze zaś do dzisiaj stoi sławna wieża Mysia.
Proszę Państwa, przed Państwem wystąpiła wspaniała grupa naszych półkolonistów, naszych Słowian, a lektor, pan instruktor tutaj zajęć historycznych, który czytał, pan Marcin Mizerski, bardzo dziękujemy. Jeszcze raz może ukłonimy się wszyscy razem, podziękujemy.
Punktem programu, który bardzo się podobał rodzicom i nam też przysporzył mnóstwo radości, było przygotowanie przedstawienia. Przedstawienie o tym, jak myszy zjadły Popiela. Wszystkie dzieci wzięły w nim udział, co było nie lada wyczynem ze strony instruktorów, bo tych dzieciaków było blisko 60. Każdemu trzeba było znaleźć rolę odpowiednią do jego umiejętności. Ale się udało. Rodzice bili brawo, dzieci były szczęśliwe. Przedstawienie powstało w ekspresowym tempie, niemniej przygotowaliśmy sami dekoracje, stroje, dzieci się nauczyły króciutkich kwestii, ale głównie była to pantomima. No, poszło fantastycznie, brawa były największą nagrodą i dla instruktorów, i dla dzieci. I szczęście, myślę, ze strony rodziców, że tak fantastycznie ten występ poszedł.
No i cóż, panie Marcinie,
No i cóż, tak jak każde zajęcia powinny się kończyć jakąś pamiątką, jakimś podsumowaniem.
podsumowaniem.
My przygotowaliśmy, wiadomo, że jeszcze spotykamy się jutro, ale jutro wiadomo, na wycieczkach mamy wiele, wiele rzeczy do obejrzenia. Dlatego dzisiaj dla każdego przygotowaliśmy taki mały pamiątkowy dyplom, a zarazem również zaproszenie. Tam już nasz tutaj Mieszko właśnie zaprasza nas wszystkich na 30 sierpnia, gdzie na zakończenie wakacji jeszcze raz pobawimy się w Słowian. A tutaj mamy dla Was pamiątkowy dyplom, żebyście pamiętali, gdzie spędziliście te 3 tygodnie wakacji w tym roku. Julia Schulz, Oliwia Michalska, Jaś Zalewski, Aleksandra Milczarek, Anna Fałek, Martyna Boksza, Iga Szlifierska, gdzie jest Iga? Iga, nie? Kacper Przysuszyński, jest Kacperek dzisiaj, a dzisiaj nie ma go. Amelia Gramiak, Amelia Dzianar, Natalia Florczyk, Amelia Wągrocka, idzie mysza, Kalina Krat, proszę.
O, dziękuję bardzo. Natalia Jawrzyk. Ola Gajak. Zofia Pryks. Gdzie jest Zosia? Tak, te imiona poważnie są wpisane. Nic nie zdrabialiśmy, bo tutaj za wiele, wiele lat. Bartosz Żychliński. Klaudia Woicka. Maja Walasik. Dawid Tomala. Dawid Sobczyński. Julia Pluta. Sandra Makowska. Patrycja Makowska. O, dziękuję bardzo. To tutaj dla wszystkich instruktorów zapewne. Patrycja Makowska, Patrycja, Patrycja. Jakub Cichoń. Kuba Cichoń. Jest Kuba. Marek Olewski. Nikolas Cichowski. Nikodem Borończyk. Michał Wekasiewicz. Agnieszka Karlińska. Klaudia Żeno. Gracjan Mordaka. Bartosz Stroiński. Kamil Świerczyński. Zuzanna Nowak. Igor Kręcisz. Proszę. Nasi dzielni wojowie, nasze dzielne tancerki. Inga Bielejewska. Postać tutaj czarna, czarny charakter w dzisiejszym przedstawieniu. Oliwia Sikora. Oskar Jakubczyk. Wiktor Malarczyk. Hubert Kudala. O, kawałek miecza w ręku trzyma jeszcze. Julia Walecka. Aleksandra Początek.
Ja już wiem, skąd to jest.
Adrian Wymysło. Nie, dzisiaj nie ma Adriana, chyba, tak? Hania Karazim, Anna Karazim, proszę. Mateusz Bąkowski. Karolina Bąkowska. Magdalena Ślusarek. Bardzo dziękujemy dzieciom, bardzo dziękujemy rodzicom.
Ale oprócz tego chciałam jeszcze dodać, usiądźcie jeszcze na chwilkę myszki, dobrze? Chciałam dodać, że oprócz naszej dwójki jeszcze dzielnie tutaj instruktorzy przygotowywali, czyli pani Małgosia, która siedzi, zapraszam Małgosiu do nas. Jest też pani dyrektor, też zapraszam na środek bardzo serdecznie, która dzielnie przyjmowała od państwa nie tylko wpłaty, ale zgody. Nie ma pozostałych instruktorów, a jeszcze jest pan Dominik, przepraszam, tam na górze. Niech się pan jeszcze pokaże światłem. Też gromkie brawa poproszę.
Są jeszcze, tutaj nie wyczytałem nigdzie, są jeszcze nasi wolontariusze, czyli osoby, które na wakacje są już troszeczkę, powiem tak, za stare, ale chciały być z nami i zgodziły się pracować tutaj, pomagać nam charytatywnie, jak najbardziej.
Kacper, Kacper, Sebastian, Bartosz i Julka. Nasi przyszli następcy, mamy taką nadzieję, gdzie dzielnie tutaj obserwowali nasze zmagania, jak również pomagali nam tutaj przy różnego rodzaju zabawach.
Serdecznie podziękować pani dyrektor oraz wszystkim instruktorom i wolontariuszom za organizację. Fajnych, naprawdę myślę, że fajnych wyborów.
Fajnie było?